Siemanko, z tej strony Keriota i dzisiaj ze mną jest...
KreX.
Tak. Dobra. Pogramy sobie dzisiaj nie tylko snajperem, no tak, tylko snajperem, czy jeszcze kimś?
Medykiem może.
O, medykiem.
Jak mi się znudzi. Haha, ha.
Chciałbyś.
Ha, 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 ha.
No, RPG 7V2, no.
Daj mi polecieć.
Ale trafisz?
Trafię, trafię.
Nie trafisz. To ja lecę.
Trafię. No dobra. Najlepsza. Nie, albo daj mi to miejsce. W tym miejscu.
Dobra, ale to zrespimy tylko tamten punkt.
Dobra. Czekaj, które to było? O, fuck. To było tu?
O, jeju, udało się. Aha.
Czekaj, daj, daj!
Aha.
Teraz ja! No typie, no i cię zabiję! Jaki mój!
No teraz ty będziesz. <laughs> Będziemy się zmieniali co deda, bo nam nudno.
Daj to! Zmień tą broń! Na pistolet!
Tak, Kreksiu znalazł
O!
sobie kampę
Nie. Tadam.
i leży. <laughs> Jeszcze jakby nie trafił.
Aha. Tadam. Tadam.
Leżał tutaj, aż go zabili.
No, po 5 minutach. O kurna!
<laughs> Dzisiaj. Teraz.
Po 5 sekundach!
No <laughs> właśnie. Czym by tu pograć?
Dobra, ja zaraz medykiem będę grał.
Kurczę, zobaczyłbym coś. Ale nie wiem, czy przypadkiem się nagranie nie zatrzyma.
No to nie zobaczysz.
No wiem, to szkoda, bo bym zobaczył, czy można grać ten. Nie, musimy grać tym. No bo tylko on ma ten znacznik.
Czego? Postaw to. Ale kurde, zbagowane. Skoczył jak na rano.
No jaki cheater, no. Szczytował, że zabierzecie.
Dawaj. No. Tak. A nie, medyk, medyk.
Przepraszam bardzo, nie ma tego znacznika, wiesz?
Co?
Coś go musiał zniszczyć.
Dobra, daj medyk.
Famasa chcesz? Bo nie ogarniasz.
Nie.
<laughs> Idziesz.
M4, M416.
M416.
Moja ulubiona broń, zapewne zaraz zginę, ale tam.
No dobra.
Ja pitole!
A ja nie.
O!
To jest twój. On się boi swoich, to jest masakra.
No bo tutaj przelatuje jakiś debil.
Jest to śmieszne. Tak? Uspokój się, martwy był.
No, ej.
Reanimuj go, nie?
No wypadł.
No!
No i dobrze, no co chcesz?
<laughs> Nie widzę!
No i dobrze.
Ten. Nie zauważył mnie, co nie? No. Uuu, świeci się. I tutaj wylądował raz granat. I miałem...
Do którego strzelam.
<laughs> No bo myślałem, że...
O, strzelaj, strzelaj do niego, strzelaj, granat, uwaga, strzelaj, strzelaj. Mówiłem strzelaj, a ty nie.
No bo kto tu był, no?
No typu. <laughs> Nie widziałeś typa?
Ej, aha, nie dałeś tamtej?
Gdzie?
Tego znać.
No medykiem graliśmy, medyk nie ma.
A, no tak.
O, ja się pobawię kuszą.
Kurą.
Wybuchowymi? A, spróbujemy. Pyk. O, gdzieś tam wybuch. Nawet go widziałem.
Kurde, podnieta, widziałeś strzałę, która wybuchła.
To nie była strzała, to był bełt.
Bełt, który wybuchł. Tam jest, tą mordę widzę. Patrz, wskocz tu i później go...
Siema!
Nie o to mi chodziło.
No, a mi właśnie o to chodziło.
Biegnie.
Siema.
Biegnie.
O Boże.
A ty właśnie mówiłeś swoje imię? Imię? Jezu.
Siema, Tomek jestem. Tak, mówiłem.
Aha. Dobrze. Dobrze pan mówi. No tam pięciu było, no mogłeś tam skoczyć jak kurde James Bond na Alasce. Postawiłeś to? Tak. Ja chcę polecieć. Dobra, leć. Ty leć.
O, ledwo, ledwo zdążyłem, bo tam snajper stał i strzelał w to.
Ile krwi! Ale ładne miejsce. Patrz. Snajper tu. Teraz ja. Ej! No zapomniałeś!
Co? Strzelaj! Strzelaj! Strzelaj!
Kurna, ta myszka jest za czuła.
Ale to Battlefield jest taki czuły, nie myszka. O, zaraz się skończy gra. Zabij go, zabij go! No nie, nie zabiłem go.
Dobra!
Jeszcze czterech musimy czterech zabić.
Kończy się!
Wygraliśmy czy nie?
Tak!
Nie!
O!
<laughs> Nie! A iloma? Czekaj, iloma przegraliśmy?
Nie! Przedostatni!
Przez ciebie.
Patrz, level będziemy mieć.
Nie, nie będzie.
Jest to gówno. Co?
Ha, ale fritz.
<clears throat> Iloma przegraliśmy? Dwoma!
A, fuck.
<laughs> No, jaki fart!
Ja.
Gdzie ty tu fart widzisz?
Kurde, ty wczoraj na tym komercie, no, dziczałeś.
Masakra. Zobaczymy, czy mi się teraz nagra.
Nie, bo cię wywali, bo używasz nielegalnej broni.
Nie, nie, nie. Ale, bo zazwyczaj kończy się nagranie, jak się zaczyna ładowanie mapy, więc możliwe, że zaraz wrócimy.
Ała.
O!
Jednak nie.
O! Jest! Nagrało, nagrywa się, fajnie. Nie, bo... O, ty, jak się szybko naładowało, patrz. O.
Ładuje się jak kurna, a nie, no dedłem, dobra. Dobra.
A, dedłeś, faktycznie.
Nie, nie
Dedłeś!
krzycz.
Głośniej, głośniej, głośniej.
No patrz, musisz pierwszy zabić. Będziesz najlepszy.
Pokija!
Będziesz najlepszy.
Pokija pierwszy zabić. Nie trzeba pierwszy zabijać.
Ale będziesz miał komunikat, gracz Keriota 0. Nie, ty nie jesteś Keriota. Ty jesteś Keriota?
Tak, Keriota.
A, załatwili go, widzisz. Psychopata. Ha, ha.
Nie!
Odezwał się Tomek. Tomek skupiony biega po lesie jak...
To nie jest las!
No wiem, to są...
Las masz na kaspijskiej granicy i na przejściu granicznym.
Ale to jest las kontenerów.
Co? W sumie teraz na jakim przejściu granicznym?
Bench.
Tak sobie pomyślałem. Na jakim przejściu granicznym masz las?
A.
O, zakład, że... O, wiem, na kaspijskiej granicy jest las. Bo tam jest Kaspia i granica.
Dlaczego nie grasz na dodatkach, Luksie?
Gram! Ale chciałeś... Ty chciałeś kanały na oczach.
Nieładnie, nieładnie.
O, ranimka, dzięki.
No jakie
<laughs> Zabił mnie frajer.
Ale szkoda, no nie, nie powiem.
Jaki freak. Sam leć.
Nie powiem. Co? Jak się ten tak wolniej?
No do tyłu. A teraz lecisz do tyłu.
Co kurna?
O, o, o!
Biegnie za kurde jak w życiu.
<laughs> Jak w życiu. <laughs> Dobrze to ująłeś, jak w życiu. O, też sobie wezmę shotguna, bo też lubię shotguna mana. W sumie można wziąć medyka, ale po co? I czemu nie postawiłeś znacznika, co?
Kurwa.
Jakie gówno!
Gunwo, gunwo, gunwo.
A facepalm, no, a nie trafiłem.
Jeb!
Jak to rozjebało. Co widziałeś? To jest shotgun, co nie?
Tak, to było... Tak?
Wow. Tak, no, tak właśnie widziałem, jak to rozwaliło. No walnij w to. Nie, no to w te pianki, no. Czy beton, Jezu.
Po co pianki? Nie lepiej we wrogo? Ogarnij się, człowieku.
A ma wyższy level od ciebie. Teraz ja.
No. Co? No nie! No serio? Przez to nie polecieliśmy. <laughs> Nie.
Ustawiłeś.
Zrobię dwie rzeczy.
Teraz ja!
Czekaj, czekaj, zrobię dwie rzeczy.
Teraz ja. Teraz ja.
Tak, tak.
Jak dedniesz, to ja dwa razy. Padniesz.
Teraz ty.
Kurna, no! Ja nie chcę tym gównem. Dobra, zapewne to jest zajebiste, ale ja to jest kurna dam... No ten zjebany fart jak w tych chipsach, pamiętasz?
Jakich chipsach?
No tych bekonowych.
Aha. <laughs>
No ja ciebie ten... O! Obróć się!
Nie. Tak, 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 tak. Huhu.
Mam się ogarnąć czy nie?
Aha.
Dobrze. No patrz, tam jest żul.
A już go nie ma.
Ha.
O!
Ej, stary jak frycu. <laughs>
Dostał z kusi i...
Teraz ja.
Kusi!
Teraz ja. Ustaw to i...
Masz, dedasz.
No jakie? Nie, nic nie dotknąłem.
To ty, ale to... Ale...
Daj to. Daj, teraz ja, Tomek. Postaw to i daj mi. No.
Okej. Nie lubisz shotgunów, ja lubię shotguny.
Ej, op. Nie trafisz.
<laughs> Headshot.
Nie trafisz.
Nagle taka bazuka. Ej, ty, ale mądry.
Czy to jest ten typek?
Nie wiem, ale właśnie nam zniszczył znacznik.
Ten Pol gówno. Pol F, coś tam, coś tam.
Aha, nie, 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 to nie był on.
Patrz, zabił się. Jaki typ? Kurna, on maniaczy 15 godzin na dzień. Dokładnie 25, ale... A, 25 godzin dziennie. Moja logika.
<clears throat> Co?
Bo było blisko. Naprawdę. No ja! No i dlaczego nikt go nie został? O.
<laughs> Zmień broń! Medyk. Albo to M5. Tak, tak!
Czekaj, czekaj, lecę, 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 lecę.
A, gówno lecisz.
Kurwa, w tył, w tył, w tył. Dobra, teraz będzie dobrze.
No powiem wam szczerze. Patrz, lecisz. No. <laughs> Wczoraj, no.
No graj. Granat!
Strzelam.
<laughs> Granat!
A, widzisz? To jest pożyteczne.
Nie, zmarnowałeś właśnie 3 naboje. No wróg!
Matko.
Przed tobą stoi na kurczaka. <laughs> Dobra, umarłeś, ja...
Naprawdę.
Ty umarłeś,
Wczoraj Keriota był
a ja żyję.
tak szalał na tym.
Nie no, fajnie było na komersie.
Kurna, DJ Hetman.
Heciu. Heciu, man. Heciu, man. Heciu, man.
DJ Hetman. Zapewne Elosos wie, o co chodzi. Tak? Dobrze? Elosos? Czy Elsos?
Nie.
Bo ja już nie...
Elosos.
No.
Jak Elsos?
No nie wiem. <laughs> Jaki debil. Do morza wpadł. Czy tam do...
Tak! Tak! Jest! Ja go zabiłem, a nie ty, frajerze.
Nie, bo ja.
Nie ja.
Nie, ja nie wiem.
To jest ja.
Wy nawet nie wiecie, że ja teraz gram. Widzicie? O. No, Tomek gra jak kurde. Teraz ja.
Nie, to ty grałeś.
No, teraz ja!
Teraz ja, bo ty grałeś przed chwilą.
No ja!
No jasne, na nagraniu wszyscy będą widzieli, że teraz, że przed chwilą ty grałeś.
No i gówno i spadnij, frycu je.
O, ale będę kopił! Ale będę tu kopił teraz.
<laughs>
Ale frajer z ciebie, durniu.
Teraz ja.
Jednak to był on.
No daj mi to!
No masz!
Panie!
No czekaj, no czekaj!
Panie!
No czekaj! Dobra, leć. Pamiętaj, że granaty bolą.
Bolą? Od kiedy?
No zawsze!
Tak? Nie słyszałem o tym.
Nie, też nie, o tym wiem.
Ej! Ej! Ej!
A to będzie długa rozgrywka.
Jest! A.
Będzie długa rozgrywka.
Dlaczego? No tak, w sumie tak.
No właśnie.
No chodź tu, kolego.
Długi filmik będzie, a szkoda. Znaczy dobrze, ale szkoda.
Kurna.
Mogłem zobaczyć, ile trwała poprzednia rozgrywka, to bym mniej więcej mógł zobaczyć, ile będzie trwał ten film. O Jezu!
No! Akurat mi się skończyły.
<laughs> O ty, zniszczyli nasz znacznik znowu.
No bo ty go nie umiesz, kurna, ustawić.
Ziup.
Jakiś Rosjan tu był. Słyszałeś? Gadał jak Rosjan.
No bo my, wiesz, jesteśmy ruski.
Nie Rosjan.
O, dzień dobry.
Kiermit!
O, ty frajer!
Tylko nie kiermit!
I on ma spasa, bo to jest taki kolor jak ja, on jest taki fajny.
Teraz ja.
No dobra.
Kurna!
Trafisz, trafisz.
Nie trafię.
Breakfast. Trafisz. No trafił. I stracił 25%. <laughs> A tak blisko było! Tak blisko było! Już leciałeś, już miałeś dotknąć ziemi.
A ja skoczyłem na ten kontener. Leciałem, skoczyłem i zahaczyłem głową czy jakimś czymś.
Nie, gość ci po prostu zastrzelił.
No i wyjebało się.
O patrz, zastrzeliło mnie, kurczę.
Patrz, to z Polak zapewne.
No, czemu?
Nie wiem. Tak strzelam. A ty jesteś z Anglii, prawda?
Ja też strzelam. Pewnie, że jestem nie z Anglii.
Aha. Patrz. Ej, no teraz ja w friksie!
Na F.
Dawaj to! No nie w tym momencie!
<laughs> No, ale to...
Ja idę kurna do domu zaraz.
Dobra. O, żyjesz.
Jest! A, o tak. Aha, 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 aha,
Dobra, ogarnij się. Która jest? O Boże.
przegrałem. Która jest?
Już późno dość. 12 coś.
No to jestem 3 godziny u ciebie.
Pierwsza prawie. Co?
Nie, co ja gadam, mam godzinę jeszcze. Znaczy jestem jeszcze 5 godzin u ciebie, mogłem być, ale ty idziesz. Ty idziesz tam na wieżę, widzę, no. Aha, ale frycu.
Ha, frajer, umarłeś!
Marihuana. Marihuana to była, co nie? Czy to jest...
Pewnie, że nie. Masz. Masz, bo dostałem.
No i kurwa, zapewne przebiegnę 5 metrów i patrzcie, i jakiś debil tutaj kurwa wyskoczy.
Jest. Jak myślisz, ile będziesz żył?
15 sekund jeszcze.
1, 2, 3!
Kurwa i... Piątka! Jasne! Jeszcze kurna 20.
Nie, 5. Dobra, nie chce mi się.
No!
O, dostał, ty, jaki jestem fajny.
Nie, nie. A skocz do morza i popłyń gdzieś.
Nie da się.
Jak nie?
No nie da się.
A postawiłeś to gówno?
<laughs> Taka zniszczył.
A, gówno. Zapewne nie postawiłeś.
4. Czwórka. Czwórka. Czwórka.
Uważaj, bo zginiesz.
No!
No bo wiesz, jak dostajesz nabojami, to zazwyczaj...
Ma lepszą broń, friki.
Też może, też mamy taką.
No i skocz do morza. No!
<laughs> Tym samym shotgunem, co ja mam cię zabić.
Muszę zmieniać broń, bo...
Dobra, zmieńmy w ogóle profesję na tego typa z tym broniem.
No i wskocz do morza! Tak!
Co?
Ci... Spokojnie, to jest tylko gra.
Dobra, jak będzie 300 kili, to będziemy kończyć. Nie będziemy do końca rozgrywki nagrywać. Słyszysz?
No dobra, a ile jest?
200 coś.
No to gówno.
217, więc jak my będziemy mieli, nie oni.
Aha, to dobrze. A widzisz? Zabiłem wroga!
Granatem, no.
No, o to mi chodziło.
<laughs>
Nie o to mi chodziło, ale dobra.
Wiem, ja też często rzucam granaty.
90% HP masz. To jest taka nierealistyczna gra. To jest zły, czy to jest twój?
To był zły.
I go chcieli reanimować, tak?
Znaczy, no bo się da zabić defibrylatorami.
Tak, tak, to wiem.
Ale ciężko strasznie.
Ja chcę polecieć!
Nie mamy laptopa. <gasps> Żyję! Ja nie żyję.
No, podle.
Prawie.
Gdzie to jest? Nie, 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 nie.
Serio, nie ogarniasz Famasa.
No nie!
<laughs> Debil.
4 dałem!
No bo to jest medyk.
A...
Fajnie. Co? Jeszcze umarliśmy.
What the fuck is this?
What? Nigdy nie widziałem czegoś takiego. To jest spoko.
Pierdziele. Ale gówno!
Oj, nie te przyciski.
Hejtuję!
A ja Tomek. <laughs> Siema.
Cześć. Cześć, Beniu jestem.
<laughs> O, żyję, żyję, żyję.
No kurna! I ja chcę, żeby no.
Umarłem.
<laughs>
Żyję, żyję, żyję.
Reanimuj, bo dostaniemy tą gównianą gwiazdkę.
Tak, zabiłem go! Jaką gwiazdkę?
O, to co mówiłeś, że tam mamy 97, a do setki ten.
Aha!
Ja!
To ten snajpera weź. Żyję! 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 Rozumiecie, to ja żyję! Ja żyję! O, patrzcie, zabił mnie. Cheater.
Szyb!
A, tak fajnie było.
Daj mi to!
4, 4, 4! Postaw, postaw, postaw!
Szczolam!
No postaw! No. Ale nie dedaj.
Dlaczego?
Bo wtedy będzie martwy.
No, zabiłem go.
Za martwość...
A drugiego. A. Patrz! Zreanimowali mnie.
Nie.
Wiem.
Ja też nie wiem.
No leć do tego morza! No jaki ty?
Jest!
I believe I can fly.
Co? Przeżyłem!
I believe I touch my sky. Czy coś takiego. Gówno mam.
Ale przeżyłem.
A, jasne. Teraz ja. Teraz ja wchodzę do akcji. No daj mi to!
No myślałem, że chcesz skoczyć.
A jak się skacze ze spadochronu?
Hop, spacja.
Dobra, to tam. Uuu!
I spacja, i spacja.
No dałem spację, kurna!
<laughs> Ale drugi raz!
Ale gówno. Ustaw to!
Myślałem, że akurat to zaczaisz. Że patrz, biegniesz.
Aż tego nie zaczaiłem.
O, i pięknie.
Wiesz co?
Come with... Co?
Reanimuj! Bo kurna...
O, awans!
Awans, jasne. Co się stało? Halo?
Żyjemy.
Ej! No ja teraz! Frycu!
Aha, jeszcze dwóch zabitych i koniec. Koniec filmika! Dobra, dzięki.
Czekaj, ostatnia rozgrywka!
No, ostatnie przejście Krexa.
Patrz, jak się to robi, kurna. Tutaj biegniesz i kurna tutaj!
Ogólnie dzięki za oglądanie. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie. Jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę. No.
Nabijcie mu 30 subów.
<laughs> Nabijcie mi 30 subów. No i dzięki. Narka.
He, he.